Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do swych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie sobie wygodnie. Zapraszam. Będę mówił z 15 minut. Nie ma co karmić żylaków. Można sobie usiąść, są jeszcze miejsca. Odważnie. Chodźcie, chodźcie. Mówią o mnie, że jestem trochę dziwny, ale raczej niegroźny, więc można też spokojnie podejść. Jesteśmy na drodze odrodzenia. Przypominam, że adwent nie jest czasem tylko oczekiwania, nie jest czasem tylko przygotowania, jest czasem odrodzenia, przechodzenia ze śmierci do życia. To, co nam daje życie, to jest spotkanie z Bogiem, doświadczenie Boga żywego. Ponieważ nasza, które my nazywamy wiarą, ale wiara nie polega tylko na wiedzy o Bogu. Nie chodzi o to, że ja coś o Bogu wiem. Człowiek wierzący to nie jest człowiek, który coś wie o Bogu. Człowiek wierzący to jest człowiek, który ma z nim relację. To nie jest to samo. Dlatego też nie wszyscy księża są wierzący. Też skończyli teologię, ale to ich jeszcze nie czyni wierzącymi. Wierzącymi czyni ich relacja z Bogiem. Relacja zawsze zależy od dwóch osób. Ze strony Boga tym krokiem w kierunku tej relacji jest Jego obecność, Jego chęć bycia. On jest. On zawsze jest. I to jest jakby taki ruch z Jego strony. Od nas my potrzebujemy tylko się na nią otworzyć, ją przyjąć, uznać ją za bezpieczną, za taką, która mnie niczego nie pozbawi, za taką, która mnie do czegoś uruchamia. Rozpoznać tą obecność. Chodzi o rozpoznanie tej obecności, ale to jest krok ze strony Boga. A dzisiaj spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jaki krok muszę zrobić ja w tej relacji. No bo relacja zależy od dwóch osób, ode mnie również.
I ta czynność, która zależy ode mnie, która jest moim krokiem w tej relacji, nazywamy nawróceniem. Nawróceniem. Tylko że nawróceniem to jest, przy nawróceniu, kiedy mówimy o nawróceniu, to trzeba sobie zadać pytanie, czy my dobrze rozumiemy, czy na pewno wiemy, o co chodzi z tym nawróceniem. W Piśmie Świętym znajdujemy kilka wypowiedzi Jezusa, które nam opisują, o co tak naprawdę w tym nawróceniu chodzi. Jeden z takich podstawowych tekstów, który jest cenny, ważny, to jest moment, w którym Jezus mówi takie słowa. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I to jest radykalna zmiana, którą Jezus wprowadza. Bo do czasów Jezusa nawrócenie było rozumiane jako powrót do szanowania prawa. Nawracał się ten człowiek, który po prostu realizował prawo. Wcześniej go nie realizował z różnych powodów, a nawrócenie polegało na tym, że on to prawo realizował. Można powiedzieć, że to było takie nawrócenie rozumiane w ten sposób, że jedziemy sobie drogą, z tej drogi na chwilę, nie wiem, zboczymy, nawet się udało, właściwe słowo nawet, zboczymy i chodzi o to, żeby wrócić na tą drogę i jechać dalej. Tak to rozumieli, tak było rozumiane nawrócenie w Starym Testamencie, tak było rozumiane również przez faryzeuszów uczonych w piśmie, kapłanów. Natomiast Jezus wprowadza w to nawrócenie jakąś nową jakość, że jest pewnym ruchem pozytywnym. Jest ruchem, który ma dać człowiekowi życie. Ja się może posłużę jakimś... Tak ksiądz proboszcz się już gniewa, dlatego że mu dewastuje permanentnie tę dekorację. Ale jak mnie zapraszał na rekolekcję, on mnie trochę zna, więc się liczył z kosztami, że będą straty. On mi wybaczy. Człowiek, który odcina się od obecności Boga, który wpada w grzech, mogę go porównać do takiej roślinki, którą ja odcinam od całej reszty rośliny. Pozbawiam ją soków, pozbawiam ją korzenia. I ona, tego zauważcie, że kiedy ja ją odciąłem, oderwałem ten kawałek rośliny od reszty, to ta roślina nie natychmiast stała się taka sucha. Ten kwiatek jest dalej ładny. Dalej jest ładny. Tylko że on jest martwy. Jakby wam to powiedzieć? Wy też jesteście ładni.
Czy jesteście żywi? To nie wiem. To, że jesteście ładni, to widzę. Aż się miło do was mówi. Ale to jeszcze nie znaczy, że jesteście żywi. Ten kwiatek też jest ładny, ale on jest martwy. Cały dramat polega właśnie na tym, że grzech nie zabija nas od razu. Nie widzimy konsekwencji grzechu od razu. Z całym szacunkiem, ale gdyby ja zgrzeszył jakoś ciężko i natychmiast by mi tu kawałek palca usechł, ja wam gwarantuję, że drugi raz bym nie zgrzeszył. Ale problem polega na tym, że grzech zabija nas powoli. Grzech zabija nas powoli. My tego nawet nie dostrzegamy. Jesteśmy dalej ładni. Jutro czy pojutrze zobaczymy pewne zmiany w tym kwiatku. Za tydzień czy dwa już będzie suchy. Już nic z niego nie zostanie. I co z tego, że jest ładny? Jest martwy. Kiedy Jezus mówi o nawróceniu, nie mówi o jakimś powrocie, o jakimś prawie. Mówi to w sposób bardzo mocny. To jest sprawa życia i śmierci. Mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Nawrócenie nie jest dla Jezusa już krokiem w tył. Że gdzieś polazłem nie tam, gdzie trzeba, teraz się muszę wrócić. Nawrócenie rozumiane przez Jezusa jest krokiem do przodu. Jest wejściem w logikę Ewangelii. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. W nawróceniu nie chodzi tylko o to, że ja przestanę popełniać grzech. Bo mogę przestać popełniać grzech i dalej nie mieć żadnej relacji z Bogiem. Są, przepraszam bardzo, ale są i poganie, którzy nie popełniają grzechów. W tym sensie, że no, nie uznają Boga, ale no, to są grzeczni, pobożni, są często dużo bardziej sprawiedliwi od nas, ale nie mają relacji z Bogiem. Nawrócenie nie polega tylko na tym, że ja rezygnuję z grzechu. To też, żeby było jasne. Żebyś nie miał jakichś złudnych nadziei, że ksiądz im daje wam pozwolenie na permanentne grzeszenie. Ale kiedy Jezus mówi o nawróceniu, mówi o wejściu w relację z Nim. O wejściu w głębszą relację z Nim. To jest krok do przodu. Nawraca się ten człowiek, który nagle zaczyna wchodzić w logikę Ewangelii. A co to znaczy wchodzić w logikę Ewangelii? To znaczy widzieć ubogiego. To znaczy pójść do sąsiadki, podać jej kwiatki. To znaczy żyć tak jak Jezus, dając swoje życie. To jest po prostu, można zamknąć to nawrócenie w słowie kochać.
To jest istotą. Żebyśmy nie pomyśleli sobie tylko tak bardzo wąsko o nawróceniu, jako o czymś, co ma dotyczyć tylko grzechu. W centrum naszego życia duchowego nie jest grzech, jest Jezus Chrystus. Więc nawrócenie nie będzie tylko oderwaniem od grzechu, będzie zbliżeniem się do Jezusa Chrystusa. Człowiek, który się nawraca, chce z Nim budować od nowa relację. Bierze Słowo Boże, zaczyna żyć tak jak On. Wprowadza w życie zasadę Ewangelii, ten przekaz, te wartości, które w tej Ewangelii znalazł. Tu nie chodzi tylko o zerwanie z grzechem. Niestety mamy bardzo wielu ludzi, którzy nie grzeszą, ale też nie są wierzący. W innym miejscu Jezus mówi o nawróceniu jeszcze w sposób ciekawszy. Mówi w ten sposób. Jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. Jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie jak dzieci. Nie wiem, czy macie jeszcze ochotę stawać się dziećmi. My się tak przywiązaliśmy do tej naszej dorosłości, że już nawet zapomnieliśmy, jak to jest być dzieckiem. Dziecko jest beztroskie. Dziecko doskonale wie, że jego życie zależy od innych, od dorosłych. Dziecko jest szczere. O, i kolejna ważna różnica. Dziecko nie umie kłamać. To nie znaczy, że tego nie robi. Robi, ale nie umie. Mama się od razu skuma, że nie, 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 nie. Ona nie mówi prawdy. To myślę, że każdy rodzic ma to jakoś tak, ma jakąś taką umiejętność, charyzmat taki wpisany, że rozpoznaje natychmiast, że dziecko robi jakiś blef. No, tylko problem polega na tym, że my umiemy. My jesteśmy dorośli. My umiemy kłamać. Nam jest trudno się zgodzić na pewną beztroskę, na to, że moje życie nie zależy ode mnie. Że ja sam sobie szczęście nie zafunduję. Samowystarczalność żeśmy tak już ustawili na piedestale, na samym czubku naszej hierarchii wartości. Najważniejsze to, żeby był samowystarczalny. No nie. Ile razy rodzice tak mówili swoim dzieciom, które się wybierały na studia, nie? Żeby był samowystarczalny, żebyś miał na siebie, tak, nie zależał od nikogo i tak dalej. Jesteśmy dorośli, czasem zbyt. Znaczy nie mamy, ponieważ jesteśmy dorośli w tym świecie, bardzo trudno nam się odnaleźć jako dzieci przed Bogiem.
Bo my już zapomnieliśmy, jak to jest. Dlatego warto podglądać dzieci. Spróbujcie sobie czasami tak pomyśleć, tak jak dzieci są między nami, jak są właśnie takie niewinne, takie szczere, czasem do bólu, takie właśnie nieumiejące kłamać, takie wiedzące, że zależą od innych. Spróbuj sobie tak pomyśleć, że tak, o właśnie ja taki powinienem być przed Bogiem. Naprawdę potrzebujemy sobie schować do kieszeni naszą dorosłość. Nawrócenie bez tego manewru będzie bardzo trudne, bo będziemy zawsze wchodzić w jakąś dyskusję z Bogiem, będziemy chcieli z Nim dyskutować. A wiecie, co się dzieje, jak dziecko zaczyna dyskutować z rodzicem? To przecież czasami kiepsko kończy. Dla dziecka zasadniczo. Nie. Ale my chcemy, bo my jesteśmy dorośli, to przecież możemy być partnerami Pana Boga. Podyskutujmy. Nie, my przed Bogiem jesteśmy jak dzieci. Warto się do tej myśli przyzwyczaić. Będzie nam dużo łatwiej w życiu duchowym jakby ustawiać się w tej relacji z Bogiem. On jest ojcem, a my dziećmi. To bardzo ważne, żeby to zobaczyć w swoim życiu. I wreszcie taki trzeci moment, który nam coś dodaje do tej refleksji o nawróceniu. To jest wypowiedź, która już nie jest autorstwa Jezusa bezpośrednio. Jest zawarta w Apokalipsie, to jest w jednym z listów do siedmiu kościołów, w liście do Laodycei. I tam czytam takie słowa. Wiem, znam twoje czyny. Myślę, że kojarzycie ten fragment, kiedy Bóg mówi, znam twoje czyny i wiem, że nie jesteś gorący ani zimny, jesteś letni. I dlatego, że jesteś letni, to ja chcę cię wypluć z moich ust. Ja tego nie znoszę. Nawrócenie zawsze musi mieć coś w jakiejś radykalności. To po pierwsze. Że nie możemy być trochę nawróceni. Tak jak ktoś nie może być, nie wiem, mężem na pół etatu. Już nie wchodzę w to, co robi z drugą połową etatu, albo żoną na pół etatu. To już są zbyt skomplikowane dla mnie myśli, zostawiam to wam. Ale nie można być mężem na pół etatu, ani żoną na pół etatu. Matką i ojcem też nie można być na pół etatu. Tak trochę. Jestem trochę ojcem. Albo trochę mamą jestem. Albo jestem trochę wierzący. Trochę nawrócony. Jesteś zimny albo gorący.
To jest szalenie ważne, żeby nawrócenie skojarzyć z pewnym konkretem. Nawrócenie nie odbywa się tylko w głowie, że ja sobie siądę i sobie tak pomyślę. O rany, ale jestem wierzący. Ja mi z tym dobrze, pójdę sobie do nieba. To już się tak czuję, jakbym szedł. To nie jest jakieś przekonanie. To nawet nie jest jakieś uczucie, które nosimy w sercu. Tak? O, ale czuję teraz takie gorąco w sercu, ale ja Pana Jezusa kocham. Jeżeli to się nie przekłada na konkretne czyny, to jest jakąś abstrakcją. To być może jesteśmy tylko na poziomie pewnej iluzji. Wiecie, po czym poznać, że jesteście nawróceni? Jak ktoś patrząc na wasze życie w pracy, czy mijając was na ulicy, zada sobie pytanie, albo nawet wam zada takie pytanie, co to za człowiek? Kto to jest? On żyje inaczej. On żyje inaczej. Jak wasza obecność wśród ludzi będzie powodowała jakieś takie, on jakiś taki dziwny, jakoś się tak średnio wpasowuje, on żyje innymi wartościami. Człowiek nawrócony będzie swoją osobą z założenia jakoś prowokował. Nie, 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 to wiecie, bo człowiek, który przeżywa nawrócenie w jakimś konkrecie swojego życia, w jakichś decyzjach, to szybko staje się świadkiem. A żyjemy w takim świecie, w którym bycie świadkiem Jezusa Chrystusa jest naprawdę, to jest łatwe. Że jak zaczniesz żyć Ewangelią, to tego się nie da nie zauważyć. W świecie, który nie ceni w ogóle przebaczenia, jak ty zaczniesz przebaczać, to będzie to szok. W świecie, w którym jest ważniejsza pewna bilans zysków i strat, a ty robisz coś darmowo dla kogoś, to tego się nie da nie zauważyć. Jeżeli ty zabierasz, dajesz swój czas, swoje siły, być może swoje pieniądze i nic za to nie chcesz, to to jest dziwne w tym świecie. Tego się nie da nie zauważyć. Ale dopiero wtedy chrześcijaństwo staje się pociągające, wy się stajecie pociągający, jak wy sami się zaprzyjaźniacie z byciem chrześcijaninem, zaczyna wam być dobrze w tym byciu chrześcijaninem, kiedy to się przekuwa w jakiś konkret. Sobie już możecie pomyśleć, co zrobicie dobrego, co będzie w duchu Ewangelii.
Nawrócenie nie jest krokiem w tył. Jest krokiem do przodu. Wejściem w logikę Ewangelii. To się wiąże z tym, że rezygnuję z grzechu. Ale do konfesjonału nie idziecie tylko po to, żeby was ktoś obmył z brudu. Jak pieska po spacerze. Ochlapiemy go tam, już se chodzi. Chodzi o to, żeby tam odnowić pewną więź. Idziecie tam po to, żeby odbudować więź z Bogiem. Nie tylko po to, żeby was tam ktoś z brudu oskrobał. Żeby odbudować więź. To jest coś pozytywnego. To nie jest krok do tyłu, to jest krok do przodu. W nawróceniu potrzeba, żebyśmy odkryli to, że jesteśmy dziećmi. Potrafili być jak dzieci przed Bogiem. I wreszcie nawrócenie potrzebuje się wyrażać w konkretności, w jakimś konkrecie. Już to możecie pomyśleć, co dobrego zrobię, nawet wracając z kościoła. Już boję o wszystkie panie stojące na przejściach, bo tam 15 osób podejdzie, żeby ją przeprowadzić przez przejście. Biedna. Nie, ale chodzi o to, żeby wasza wiara była widoczna. Ona się nie może tylko zamknąć w waszym umyśle, w waszym sercu, bo ona tam spłowieje. Jeżeli wasze życie będzie letnie, Pan Bóg was będzie chciał wypluć z ust. Nawrócenie musi znaleźć jakiś konkret. Nie mówię o tym, że musicie nagle teraz zrobić rzeczy spektakularne. Zróbcie coś drobnego. Coś, co... Tak by się zachował Jezus. To by zrobił Jezus. Nie musiałem tego robić, ale to zrobiłem. Już pomyślcie o tym, co to będzie. To jest krok ze strony Jezusa w tej relacji. Z naszej strony, przepraszam. Ze strony Boga to jest Jego obecność. Z naszej strony to jest nawrócenie. Jutro pogadamy o tym, co z tego wynika. A wynika z tego, ciąg dalszy nastąpi. Zapraszam jutro, to się dowiecie. Przypominam, zmagajcie się. Cieszę się, że zwyciężacie w tej walce duchowej. Zmagajcie się jeszcze jutro. I kto wytrwa do końca, tam wyrośnie różdżka z pnia Jessego. Amen.